Sprawdzamy, jak kiedyś wyglądały rzeczy. No samolot, no tak, tak wygląda. Boże, tak kiedyś wyglądały? Wow, dziwne mega. Dobra, rower. Tutaj się nie zdziwię. Dobra, jednak się zdziwię. Jednak się zdziwię. Dobra. Rzeczy, które są mniejsze niż myślisz, okej. Jakaś małpa. No i tutaj się aż nie zdziwię. Myślałem, że małpa by była większa, ale okej. No Titanic. Tutaj akurat też się nie zdziwię, bo już to dobrze wiedziałem kiedyś. Niezwykłe rzeczy pod mikroskopem, okej. Dobra. Głowa.
By the garden of the willow
Za nie mówiło mnie. Dobra, zęby.
With me.
Nie, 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 nie chcę już tego widzieć.
It's just a cigarette and it cannot be that
Najmniejszy człowiek na świecie.
It's just a cigarette like you always used to do.
Ziemia. Ziemia nie jest duże. Ale tu się nie dziwię, naprawdę tu się nie dziwię.
And sing this little
Ukryte zwierzęta na zdjęciach.
Run, rabbit, run,
Nie wiem. A pyton.
Run, rabbit, run, rabbit,
Lew. Nie, nie chcę widzieć tej części. Okej. Najtrudniejszych języków na świecie. Japoński to się na pewno zgodzę. Tutaj też się naprawdę zgadzam.
And sing this little song. Run, run, rabbit, run, run, run.
No dobra.
Run, rabbit, run, rabbit,
Dobra. Okej. Dobra, nie.
Pranki, które zaszły za daleko.
Okej. Opadająca się podłoga w windzie. To jest akurat prawda. Ten prank zaszedł za daleko. Ten prank zaszedł za daleko.
Day and sing this little song.
Ukryte zwierzęta na zdjęciach.
Run, rabbit, run, rabbit, run, run, run.
Sarna? Nie.
Run, rabbit, run, rabbit, run, run.
Nie wiem. Co to jest? No, nie wiem, co to. Dobra, dobra.
I see trees of green,
O! Ukryte zwierzęta na zdjęciach.
red roses.
Sowa.
I see them blue.
Sowa. Albo jeż. Sowa albo jeż, nie wiem.
And I think to myself,
Nie wiem.
What a wonderful world.
Coś tygrys. Okej, no Lego. O kurde. No to naprawdę. Ikea. A akurat to się nie dziwię. To są mniejsze, niż myślisz. O kotek. Mona Lisa. Okay. Mała jest Mona Lisa. Dobra, widzowie, nara. Zaraz będzie kolejny film, ok?